Waldemar Andrzej Hladki. Rzeczywistość niedokładna. Ich dwoje. Znaleźli siebie w naczyniu napełnionym żywiołami, odarci z rzeczywistości. Zanurzali usta w gorzkim smaku herbacianej chwili. W japońskim zaułku stygło ciepło zachłannych pocałunków. Prawda uciekła w tłum pytań bez odpowiedzi. Zmęczony anioł przemienił krew w słowo. Kraków, szóstego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Czytał Bogdan Dmowski.